Witam. Co wybrać do 50 klocków? Honda Accord czy Mazda 6? Skrzynia manualna czy automat? Jaki silnik? No to słuchaj to. Szóstkę MK3 od Mazdy produkują od 12 roku. Ma dwie benzyny i diesla. Diesla w tym budżecie sobie od razu odpuść, bo są kiepskie, a ich ceny pikują. Benzyny 2.0 i 2,5 są naprawdę bardzo dobre. Manuale są spoko i mają 6 biegów, a w benzynach nic się nie chce psuć. Automat to hydrokinetyk i wymaga wymiany oleju, ale jak masz to ogarnięte, to jest spoko. Mechanicznie, elektrycznie i blacharsko jest ok, ale to Mazda, więc trzeba zerknąć tu i tam, czy nie ma rudej. Accord to 4 lata starsza konstrukcja i to czuć, szczególnie we wnętrzu. Ale mechanicznie jest bardzo dobrze, bo zarówno benzyniak 2.0 i 2.4 są świetne, ale też diesel jest super, ale wymagający serwisowo. Benzyny czasami lubią sobie chlapnąć olej, ale jak są piłowane. Automat to stary czterobiegowy hydrokinetyk, ale z 2.4 daje radę. Manual jest spoko i ma 6 biegów. Uwaga na rudą, bo w starszych egzemplarzach już się pojawiła. W zadbanych lejesz paliwo i tyle. Co ja bym wybrał? W tym budżecie szukałbym Mazdę z 2,5 benzyną w manualu albo automacie, bo jednak czuć różnicę 4 lat w konstrukcji. Wnętrze w Maździe jest dużo nowocześniejsze, a z zewnątrz też jest dużo lepiej niż w Accordzie. Mechanicznie oba auta są bardzo dobre i dlatego Hondy mocno trzymają cenę, ale ja bym brał Mazdę.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
Dzięki i zdrówka.